Kamienie zodiaku. Starożytna sztuka astrologii od dawna związana jest z mocą kamieni i kryształów. Uważa się, że każdy znak zodiaku jest połączony z określonym kamieniem, który niesie wyjątkową i odrębną energię, którą można wykorzystać dla dobra osoby z tym konkretnym znakiem zodiaku. Mówi się, że związek między zodiakiem a kamieniami opiera się na idei rezonansu sympatycznego, który jest specyficznym kamieniem lub kryształem, który może wzmacniać i równoważyć ich energię. Związek między znakiem zodiaku a kamieniami opiera się na zasadzie, że każde ciało niebieskie i obiekt ma unikalną wibrację i że te wibracje mogą wpływać na nasze życie i istoty. Dziś chciałabym Wam przedstawić kamienie zodiaku. Baran krwawnik. Baran jest pierwszym znakiem zodiaku, reprezentowanym przez barana. Krwawnik jest idealnym kamieniem dla osób urodzonych pod tym znakiem. Krwawnik to potężny kamień uziemiający i ochronny, który promuje odwagę, determinację i witalność. Pomaga również uspokoić impulsywne lub agresywne zachowanie, które jest typowe dla tego znaku. Byk, kwarc różowy. Byk jest reprezentowany przez byka i jest znany z tego, że jest uziemiony, praktyczny i cierpliwy. Kwarc różowy jest idealnym kamieniem dla tego znaku, ponieważ promuje miłość i harmonię oraz pomaga ukoić i uspokoić niespokojne umysły byków. Bliźnięta cytryn. Bliźnięta są reprezentowane przez bliźnięta i są znane z tego, że są wszechstronne, żywe i komunikatywne. Cytryn to kamień, który pomaga zwiększyć kreatywność, energię i optymizm, co ułatwia komunikację i wyrażanie siebie. Promuje również jasność umysłu i pomaga zrównoważyć emocje, które są niezbędne dla bliźniąt. Rak kamień księżycowy. Rak jest reprezentowany przez kraba i jest znany z wrażliwości, troski i empatii. Kamień księżycowy pomaga zwiększyć intuicję, równowagę emocjonalną i stabilność. Jest również świetny do promowania spokojnego snu i wzmacniania połączenia z podświadomością. Lew karneol. Lew jest reprezentowany przez lwa i jest znany z odwagi, pewności siebie i pasji. Karneol pomaga zwiększyć poziom energii, motywację i kreatywność, co wzmacnia naturalne cechy przywódcze Leo.
Pomaga także zwiększyć odwagę i pewność siebie, które są kluczem do sukcesu Leo. Panna Perydot. Panna jest reprezentowana przez dziewicę i znana jest z bycia analityczną, praktyczną i pracowitą. Perydot jest idealnym kamieniem dla tego znaku, ponieważ pomaga zwiększyć pewność siebie, poczucie własnej wartości i sprzyja intuicji, które są niezbędnymi narzędziami dla analitycznego umysłu panny. Pomaga także otworzyć ich na duchową świadomość i łączy ich z ich wewnętrznym ja. Waga, lapis lazuli. Waga jest reprezentowana przez łuski i jest znana z tego, że jest dyplomatyczna, czarująca i harmonijna. Lapis lazuli to potężny kamień, który przynosi jasność myśli i wzmacnia wewnętrzną mądrość. Promuje również równowagę i spokój, które są niezbędne dla naturalnej skłonności wagi do harmonii i równowagi. Skorpion labradoryt. Skorpion jest reprezentowany przez skorpiona i jest znany z pasji, intensywności i transformacji. Labradoryt pomaga ułatwić transformację, wzmacniając intuicję i kreatywność, które są niezbędne w często skomplikowanym życiu skorpiona. Pomaga również w promowaniu równowagi emocjonalnej i leczeniu traum. Strzelec topaz. Strzelec jest reprezentowany przez łucznika i jest znany z tego, że jest żądny przygód, kompetentny i optymistyczny. Topaz pomaga zwiększyć kreatywność, energię i optymizm, co zwiększa naturalną ciekawość i chęć podróżowania strzelca. Promuje również samoświadomość, która pomaga w osiągnięciu rozwoju osobistego. Koziorożec Agat. Koziorożec jest reprezentowany przez kozę i jest znany ze swojej ambitnej, strategicznej i praktycznej natury. Agat to kamień, który wzmacnia uziemienie, pielęgnację i ochronę koziorożca. Pomaga również wzmocnić umiejętności komunikacyjne i zapewnia stabilność często skomplikowanego życia koziorożców. Wodnik ametyst. Wodnik jest reprezentowany przez nosiciela wody i jest znany ze swojej niezależnej, przyszłościowej i oryginalnej natury. Ametyst jest idealnym kamieniem dla tego znaku, ponieważ pomaga promować duchową świadomość, intuicję i koncentrację. Pomaga również wyciszyć nadmiernie emocjonalne reakcje i promuje równowagę w życiu. Ryby akwamaryn. Ryby są reprezentowane przez ryby i są znane ze współczucia, intuicyjności i wyobraźni. Akwamaryn pomaga zwiększyć zdolności parapsychiczne, wzrost duchowy i uspokoić niespokojne umysły ryb.
Pomaga również promować równowagę emocjonalną, która jest niezbędna dla osób urodzonych pod tym znakiem. Podsumowując, zrozumienie związku między znakiem zodiaku a kamieniami jest potężnym sposobem na wykorzystanie i zrównoważenie czyichś cech energetycznych. Przy prawidłowym użyciu kamienie te zapewniają fizyczne, emocjonalne i duchowe korzyści, które wyraźnie wspierają podstawowe cechy astrologiczne każdego znaku zodiaku. Wróżbita Łukasz Wencka.